Trzecia edycja Ground Game Camp. Trenerzy Marcin Held i Paweł Nędzi. Sprawdź na ground game kropka camp.
Konrad Rusiński przed K S W Epic. Konrad, no, były małe problemy, jeżeli chodzi o twojego przeciwnika, bo, bo wykluczył się niestety Gustafsson. Teraz mamy nowe nazwisko. Powiedz mi, jak ty się aktualnie czujesz przed, na dwa dni przed galą i którego rywala ogólnie klasyfikujesz wyżej? Bo kibice się zastanawiają, a kursy gdzieś nie uległy za bardzo zmianie. jeden pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt tak mniej więcej było przy pierwszym pojedynku również.
Znaczy, z tego co orientuję, to przy pierwszym pojedynku był faworytem Gustafsson. Teraz, gdy po zmianie rywala, to faworytem jest, jestem ja, więc wydaje mi się, że gdzieś tam według bookmacherów to Gustafsson był na, na pewno mocniejszym nazwiskiem, a jak będzie, to po prostu zobaczymy w klatce.
A według ciebie?
Według mnie, no ciężko mi powiedzieć, kurde, no bo w sumie podobno mają rekordy i obecnego rywala też nie za dużo o nim wiem, bo duże miał przerwy w tym M M A, no i nie wiem też, co można się po nim spodziewać, czy trenował, czy nie trenował, więc to jest tak naprawdę jeden wielki test.
To jak wyglądało przyjęcie, czy twoja zgoda na to, żeby zmienił się rywal właśnie na niego? Czy to było tak, że musiałeś długo to przemyśleć, czy sprawdzaliście go z trenerami, zastanawialiście się, czy to jest dobry wybór, czy w ogóle padło ci na przykład do głowy, że okej, to może w ogóle się wycofać, czy w ogóle była taka opcja?
Nie no, z wycofaniem to nie było opcji, bo tutaj no, z, z tą walką to postawiliśmy dużo po prostu na przygotowania, cały urlop pracy wykorzystany, więc, więc no nie było takiej nawet możliwości, żeby gdzieś tam wycofać się z walki. Ja, ja po prostu nie, nie grzebię gdzieś tam w, tym, w tych rywalach. Jeszcze przed Gustafssonem był zdecydowanie mocniejszy rywal, no i go zaakceptowałem. To jest taka topka w Polsce i wydaje mi się, że tutaj też bez żadnego ale tam po prostu wysyłałem trenerowi, mówi dawaj bierz i lecimy z tym i, i tak też się stało.
No, on zaczynał parę lat temu razem z Anzorem Azijewem w Kobyłce u Renaty Naczaj i ja uważam, że to jest zdecydowanie lepszy pod tę waszą formułę zawodnik, bardziej ciekawy po prostu. Czy ty widziałeś jakąkolwiek walkę po jego powrocie, między innymi z Juanem Manuelem Suarezem, którego szybko znokautował, no i ostatnio przegrał przez decyzję. Widziałeś cokolwiek?
Tak, widziałem, te walki są dostępne na Fight Passie, także nie ciężko było je znaleźć. Więc no, zobaczymy, co tutaj to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, także gdzieś tam jeszcze półtorej roku minęło, tej przerwy trochę miał, no i zobaczymy, co w tym czasie robił. No jesteśmy przygotowani, na co wyjdzie, to po prostu jesteśmy na to gotowi, ciężko przepracowaliśmy cały okres przygotowawczy z różnymi zawodnikami, czy to kickbokserami, czy, czy z M M A, więc będziemy gotowi na wszystko.
Okay. Ja zapytam jeszcze, bo pojawiło się pytanie o twoją akceptację co do tego pojedynku i zmianę rywala, natomiast zapytam w drugą stronę. Czy ty nie bałeś się może, że po wypadnięciu Gustafssona będzie mały problem ze znalezieniem zastępstwa, bo gdyby to była normalna walka w M M A, na pewno by te obawy się nie pojawiały, no znając tutaj To, ile było czasu przed galą, natomiast Pride Rules plus łokcie, no to taka ryzykowna formuła. Bałeś się o to, że może nie znajdzie się chętny?
Znaczy, jeżeli by takie zasady były na jakiejś lokalnej gali, no to podejrzewam, że byłby to problem znaleźć rywala, no ale jednak bijemy się w K S W, no i tutaj większość zawodników na pewno marzy, żeby tutaj się dostać, więc podejrzewam, że, że, że no, dla K S W to nie był żaden problem, żeby znaleźć rywala, no tym bardziej na dwa tygodnie przed galą, gdzie oni potrafili, jak biłem się w Radomiu, uratować galę w, jeszcze w piątek, gdzie dwie walki wypadły i dwie walki zrobili, więc wydaje mi się, że tutaj Wojsław naprawdę robi dobrą robotę, no i to dla nich żaden problem.
Wtedy mogłeś troszeczkę poczuć się jak superbohater, zwłaszcza patrząc na to skończenie, którego dokonałeś na Bielskim. Konradzie, ja chciałbym zapytać właśnie, czym różni się takie wejście na ostatnią chwilę, być może wiedząc, że nie macie nic do stracenia od pełnego okresu przygotowawczego. Czy jest jakakolwiek zmiana mentalna, kiedy wychodzisz do klatki?
Znaczy ja za każdym razem wychodząc wiem, że idę tam po prostu, zostawiam wszystko, co, co mam w sobie i, i wtedy jestem z siebie po prostu zadowolony. Jak nie pyknie, no to szkoda. Wiem, że tyle, ile mogłem, to zrobiłem i tak samo będzie tym razem. I w sumie za każdym poprzednim tak było, że wychodzę po prostu dobrze przygotowany, tyle, na ile mogłem się przygotować i wtedy jestem z siebie dumny, jak już te przygotowania tak zrobiłem, jak powinienem zrobić.
Mhm. Zdeklasowałeś w pewnym stopniu swojego ostatniego przeciwnika. Czy to było właśnie kluczowe, abyśmy mogli dzisiaj z tobą rozmawiać w oczekiwaniu na twoją walkę na K S W Epic?
Wydaje mi się, że po części tak, bo, bo ten pierwszy rywal, co się pojawił, to również wygrywał z Krystianem Bielskim i może to gdzieś tam jakoś miało znaczenie w, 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 w ułożeniu tego pojedynku, że ja z nim wygrałem, on z nim wygrał, więc myślę, że to też na pewno gdzieś jakaś przepustka. Myślę, że jakoś tam za bardzo medialny w ogóle nie jestem, więc myślę, że ta walka mogła zaważyć o tym.
E, To ciekawa rzecz powiedziałeś a propos tej medialności, ale ja chciałam zapytać o coś innego. Ty jesteś bardzo młodym zawodnikiem, tak naprawdę na początku swojej kariery, a gdy słyszę, że będziesz bił się w, na zasadach Pride, to mam w głowie, wiesz, te dzikie początki e, M M A i tą brutalność i to, że wielu zawodników na twoim miejscu, mimo że jest ta ranga, bo to jest K S W, w dodatku pierwsza taka gala wyjątkowa na dwudziestolecie, to na pewno wielu zawodników przemyślałoby to ze trzy razy. Czy ja na pewno chcę pójść w takie, takie brutalne rozwiązania? A ty to wziąłeś bez wahania.
No wziąłem praktycznie bez wahania. Ja w sumie nalegałem na tą walkę, żeby, bo mój team tak nie do końca gdzieś tam się godził, ale można powiedzieć, że postawiłem też na swoim po części.
O, jak rozwiązujecie takie rzeczy? Gracie w łapki czy co?
No nie no, roz, rozmową, czasami na sparingach, więc, Więc gdzieś tam, no wiadomo, wszyscy szykowali się do walki, więc każdy sobie pomagał w tych przygotowaniach, no i, no i wszystko dobrze się zgrało, bo naprawdę na treningach bardzo mocno pracowaliśmy.
A co ci trenerzy mówili, jak, jak padło to, że zasady Pride i tak dalej, to co ci mówili, żeby cię odwieść od tego pomysłu?
No, żeby nie ryzykować, bo jeszcze klasa rywala jest dosyć mocna, że na takie walki jeszcze przyjdzie czas, ale koniec końców się z, dobrze złożyło i ten, wydaje mi się, że ta klasa, co jest teraz rywala, jest troszkę niższa niż tego początkowego.
Mhm. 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 Okej. E, Wspomniałam o tej randze samej imprezy K S W Epic, a więc impreza zorganizowana z okazji dwudziestolecia K S W w Polsce, coś co być może będzie, e, kontynuowane, no ale jednak pierwsza taka impreza od bardzo dawna, gdzie faktycznie dojdzie do konfrontacji sztuk walki i gdzie będzie trochę inaczej niż po prostu na takich klasycznych, e, galach, e, m, K S W. Mm, Rozmawialiśmy o tym trochę z Marcinem Wójcikiem przed chwilą. E, Ja wspomniałam o tym, że no, polski fan M M A to jest taki fan, któremu nie zawsze wszystko się podoba. No i to K S W Epic też, e, niektórych n-, ani ziębi, ani grzeje, inni je krytykują, zwłaszcza jeśli chodzi o starcie, e, dwóch legend, a więc, e, Mameda Chalidowa i Tomka Adamka. Em, trochę są rozczarowani, a trochę się jarają na walkę, e, Barnetta z, e, z Philem De Friesem, ale za to większość fanów jest absolutnie zadowolona z tego turnieju w wadze dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. E, Czy dla ciebie jako zawodnika M M A i dla osoby, która może tym M M A się interesować, to rzeczywiście jest największa perełka na tej gali, czy upatrujesz tę perełkę gdzie indziej?
Znaczy, wydaje mi się, że cała karta jest y, dobra. No wiadomo, to też zawalczyć na takim y, wydarzeniu to też jest po części zaszczyt dla zawodnika. No i moim zdaniem no, cała karta od samego początku, gdzie Piotr, Piotr Kacprzak rozpocznie tam galę, to już pierwsza formuła dosyć ciekawa, cofniemy się kilka lat wstecz do początkowych zasad, do początkowych formuł.
Mhm. Mhm.
No i to już dla, dla takiego typowego kibica powinno być takie zaspokajające. No a wiadomo, wszystkim ciężko jest dogodzić, bo dużo jest osób też, wiadomo, hejterów, nie hejterów, co tylko tam z, sprzed komputera sobie klepią, co, żeby coś aby napisać, komuś pocisnąć, więc no też na takie komentarze nie ma co patrzeć, tylko po prostu trzeba robić swoje i tyle.
Konrad, ja zapytam jeszcze, bo Filip tutaj wrócił do walki z Krystianem Bielskim z listopada. Zapytam, bo jak czytałem sobie różne analizy i wiadomo, one się nie zawsze sprawdzają, tak jak zresztą w twoim przypadku, bo, bo faworytem z tego starcia nie byłeś, ale wiele osób zarzucało ci to, tym bardziej wchodząc na short notice, że ty bardzo często zostawiałeś y, praktycznie wszystko w pierwszej rundzie i potem z tym tlenem y, bywało u ciebie różnie. A zaskoczyłeś o tyle, że jak też sobie oglądałem jakieś podsumowania po całej radomskiej gali, to wiele osób było zadowolonych z tego, że gdy znalazłeś się już na Krystianie, to szukałeś gdzieś bezpiecznie tej ustabilizowania pozycji, nie traciłeś siły na, na zbędne próby poddań, tylko rozłożyłeś i po profesorskiemu, o ile takie słowo istnieje, poddałeś Krystiana. Czy uważasz, że z czego po pierwsze to może wynika, czy to jest jakaś taka zmiana w mentalu, czy po prostu w przygotowaniach, a po drugie, czy uważasz, że to może być taki punkt zwrotny w twojej karierze, który teraz zaprowadzi cię na ten sam szczyt?
Znaczy odnośnie tego tlenu, no to to nie jest tak, że też miałem tam bodajże jedną walkę na pełnym dystansie, to była z, z Rafałem Błachutą, no ale wtedy to w ogóle Ten okres przygotowawczy to można powiedzieć wyglądał fatalnie z tego względu, że gdzieś tam byłem w delegacji z pracy, jak zaproponowano mi tą walkę, no i w sumie ją wziąłem i, i gdzieś tam sobie po prostu przygotowując się do tej walki biegałem sobie po lesie, gdzieś tam jakąś siłownię zrobiłem, a na weekendy zjeżdżając do domu, no to w sobotę robiłem jakiś mocniejszy trening z chłopakami. No i potem wiadomo, kolejny tydzień i znowu bieganie, siłownia i, i, i może do tamtej walki to rzeczywiście tak...
Zahartowałeś się.
Znaczy, no nie byłem przygotowany tak jak powinienem, bo na trzy tygodnie bodajże przed galą dopiero wróciłem do domu, gdzie mogłem sobie swobodnie trenować, więc to też walka taka na wariata była, ale ja lubię takie wyzwania i, i mnie to w sumie kręci. Kręcą mnie takie walki, jak gdzieś tam słyszę jakieś mocne nazwisko, jakieś mocne wyzwanie, no to mnie dwa razy to bardziej nakręca niż do jakiejś tam zwykłej walki.
Konrad, ode mnie jeszcze dwie ostatnie krótkie kwestie. Czy przeszło ci przez myśl? Zapytałem o to Marcina Wójcika, zapytam również ciebie. Czy to jest jeszcze dodatkowa szansa, żeby pokazać się bardzo szerokiej publiczności przed walką Chalidow-Adamek?
No wiadomo, to też działa w dwie strony, bo ta, wiadomo, szersza publiczność gdzieś tam może oddziaływać trochę na, na, na psychikę, ale wydaje mi się, że nie powinienem mieć z tym problemu i zgodzę się tutaj z tobą w stu procentach, że zdecydowanie można się pokazać gdzieś tam szerszej publiczności, bo z tego co widziałem, to bilety praktycznie są chyba wyprzedane, więc cała hala zapełniona, no i podejrzewam, że troszkę osób jeszcze sprzed telewizorów obejrzy galę, więc jak najbardziej można się pokazać szerszej publiczności.
Mhm. Zbliża się również gala Seaside Battles, twojego menadżera Piotra Janusza, który żyje w dobrej komitywie S K S W. Ty jesteś zawodnikiem, który na pewno chciałby zbierać jak najwięcej doświadczenia. To też czy wystąpisz na tej gali, czy na razie skupiasz się tylko i wyłącznie na K S W?
Znaczy no nie ma też co wybiegać, bo wiadomo, róż, życie różne scenariusze pisze, także trzeba się skupić na tej walce. Jak będzie wszystko dobrze, to będziemy mogli coś tam myśleć dalej, więc na początku klapki na oczy, K S W Epic i po gali będę sobie już dwa dni i będę mógł się zastanawiać się, myśleć i ile tam będzie mi się chciało.
To co, tyle dzisiaj Konrad Rusiński. Czekamy na jutro i na walkę w sobotę. Życzymy ci powodzenia, no i żebyś w zdrowiu dotrwał do soboty i baw się dobrze.
Nie dziękuję i do zobaczenia w sobotę.